Siemanko, z tej strony wasze ulubione chłopaki, czyli Maciej i Piotr. Jako że ostatnio Maciejowi u Słodkiewicza spodobały się maszyny Hammera, dzisiaj jesteśmy na siłowni, która, która chwali się tym, że ma u siebie sprzęt Hammera. Sprawdzimy, jak to wygląda tutaj, a dokładnie jesteśmy na poznańskich Podolanach przy ulicy Strzeszyńskiej na siłowni GymWorld. Siłownia obsługuje multisporta, parking przed siłownią jest, natomiast jest on bardzo mały. Ale można sobie stanąć z boku siłowni, co ja właśnie uczyniłem, natomiast tam jest, tam już jest strefa parkowania płatna. Dwie godziny chyba są, dwie godziny są darmowe, więc niepotrzebnie zakupiłem bilet za dziewięć złotych, mogłem kupić za trzy i też by starczyło. Natomiast jakby ktoś chciał podjechać, to parking obok jest, dwie godziny są darmowe, także, także na taki szybki trening myślę, że w zupełności wystarczy. Siłownia znajduje się w jakimś takim pasażu, nazwijmy to, i na pierwszy rzut oka przynajmniej jej logo i wszystkie napisy, które widnieją tutaj na ścianach, są raczej zachęcające, także sprawdźmy, jak to wygląda od środka. Zaczynamy od strefy maszyn i myślę, że już możemy powiedzieć, że, że, dosyć, że warto było przyjechać. Faktycznie są te, są te maszyny Hammera. Część z nich jest dokładnie taka sama, jak była na siłowni u, u Słodkiewicza. Natomiast tych maszyn jest o wiele, o wiele więcej. Także no, na początek już bardzo, bardzo duży, bardzo duży plusik, bo tych maszyn jest tutaj jeszcze więcej niż u Słodkiewicza. Także z Maciejem zamierzamy sobie tutaj je troszeczkę podsprawdzać, pochodzić po nich, po odpuścić, podejrzewam, e, nasz trening, trening planowy i sprawdzić sobie, sprawdzić sobie te maszyny, czy one faktycznie są takie, takie dobre. Skończyliśmy właśnie obejście całej strefy maszyn i podsumowanie z mojej strony mega fajnie, w sensie bardzo dużo jest tych maszyn, bardzo dużo jest tych maszyn Hammera. Co prawda jest tylko jeden, co prawda jest tylko jeden wyciąg, tutaj jest dosyć sporo, jest dosyć sporo ludzi o tej godzinie, więc pewnie jak byłoby dwa, byłoby trochę luźniej. Natomiast taka ogólna ocena strefy maszyn będzie bardzo wysoka przez dużą ilość tego sprzętu Hammera i w mojej ocenie to będzie cztery i pół. Zostawiam sobie piąteczkę jako na taką siłownię, która będzie taki, taki creme de la creme, żeby, żeby wyróżnić. Natomiast no, bardzo wysoki poziom. Nie, do tej pory chyba nie byliśmy na siłowni, która miała maszyny na tak, tak wysokim poziomie jak ta.
Jesteśmy teraz na drugiej bramie, o której Piotr znowu zapomniał. Jest ona ukryta tutaj za filarem, jest trochę przy niej intymniej, można sobie zrobić e, spokojnie trening. Ja zrobiłem też klatkę e, właśnie na tej bramie, także myślę, że fajna opcja. Jest trochę mniejsza niż tamta, ale jak najbardziej pełni funkcjonalna. Także lecimy dalej. Ocena maszyn z mojej strony, ja daję, uwaga, uwaga, czy dam pięć? Tak, daję piątkę, ponieważ mi tutaj niczego nie brakuje. Tak jak mówiłem Piotrowi, bardzo mi się ostatnio spodobały maszyny e, tego Hammera i liczyłem właśnie, że Piotrek weźmie mnie w miejsce, gdzie jest ich więcej, w krainę maszyn Hammera.
I tu się tak czuję, słuchajcie, jest ich naprawdę dużo, mogę je poznawać. Brakuje mi na nich jedyne co, to kartki z instrukcją, jak wykonywać ćwiczenia, chociaż widzę, że są, tylko trzeba się bardziej przyjrzeć. Ale całe szczęście jest ze mną Piotrek i Piotrek mi wszystko tutaj prezentuje, jakbyście go chcieli wypożyczyć, myślę, że się dogadamy. Także ode mnie jeszcze raz pięć i możemy iść dalej. Jesteśmy na strefie cardio, czyli tej, której ja oceniam. Strefa cardio jest je, po jednej stronie siłowni, także nie trzeba chodzić po całości, żeby znaleźć maszyny, jeżeli chcemy zrobić cardio. Mamy tutaj głównie bieżnie, jest ich naprawdę sporo, jeszcze przez efekt lustra <laughs> wydaje się, że jest ich naprawdę mnóstwo. Do tego mamy rowerki, bez tym razem airbike'ów, mamy schody, mamy również orbitreki i to w sumie tyle z maszyn, z tego co tutaj akurat widzę z tych cardio. Rodzajów nie ma za dużo, ale jest jakby duża liczba sztuk i co ciekawe, na ten moment na cardio ćwiczy bardzo mało osób, czyli chyba nie mamy tutaj zbytnio fanatyków cardio, tylko samych lujów jak Piotrek. Znaleźliśmy je, mamy również airbike'i, jest jeden airbike i jeden wioślarz, także o tym nie wspomnieliśmy wcześniej, ja chciałem o tym dodatkowo dopowiedzieć, także mamy to.
Najgorzej się spada z wysokiego konia i tutaj niestety mieliśmy, tutaj niestety mamy, mamy ten scenariusz, czyli maszyny były bardzo wysoko, a wolne ciężary, no w mojej ocenie wyjściowe trzy. Z, z sztang innych niż zwykłe. Mamy tylko trap bara i safety squat bara, czyli no, jest coś dodatkowego, natomiast no, na, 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 na każdej praktycznie siłowni to znajdziemy. Tego sprzętu i tych sztang jest raczej mało. Nie jest to ewidentnie siłownia nastawiona na trening na wolnych ciężarach, ewidentnie siłownia maszynowa. Więc no wyjściowe trzy, jest wszystko, czego potrzebujecie, są hantle, sztangi, ławeczki. Jest dosyć dużo ludzi, także do tych ławeczek czasami trzeba troszeczkę poczekać. Natomiast no to jakby nie jest, nie jest akurat w tym aspekcie przez nas oceniane. Także wolne ciężary wyjściowe trzy, szału nie ma, szczerze mówiąc, po, po, wysokich, po wysokiej nocie na, na maszynach liczyłem na troszeczkę więcej. No ale jest jak jest, trójeczka wyjściowa, wszystko czego, czego przeciętny bywalec siłowni potrzebuje. Ja raczej nie, nie moje, moje, wygóro, moje wygórowane ambicje raczej tu nie zostały zaspokojone. Dobra, my jesteśmy po treningu. Standardowo ocenimy sobie szatnię. Szatnie, szatnia męska jest duża, jest dużo szafek. Toalety są osobno od prysznicy, więc też na plus, nie jest to, nie jest to zawsze, nie jest to zawsze normą. Prysznice nie mają zasłonek, są oddzielone po prostu betonowymi, w sensie murowanymi, murowanymi ściankami. Wolałbym, jak zasłonki były, nie ma ich, jakby też jest to dla mnie jeszcze, jeszcze, jeszcze akceptowalne. Więc ja się trochę waham między trzy i pół a cztery. Może ty mnie przekonasz do czwórki.
Mi się podobała szatnia, były duże szafki, e, ładne numerki. Co prawda trzeba <laughs> było mieć własną kłódkę, ale jakby to, co nauczyłem się i kupiłem, ale było dużo miejsca na torbę, można było położyć, nie trzeba było się upychać z innymi ludźmi, przynajmniej o tej porze.
Ale jeszcze nauczyłeś i kupiłeś.
Także dla mnie czwórka szatnia, spokojnie, nie było, było czysto w tej szatni, jakby uważam, że, że jak najbardziej spoko.
No dobra, to mnie, to mnie przekonałeś.
Fajnie, że wyjście od razu tak na środek siłowni też z tej, z tej szatni, także to też na propsie.
No na pewno, nie, na pewno mało która siłownia sobie pewnie może pozwolić na tak częste mycie szatni jak fabryka formy, nie? No tam przecież latają z mopem co chwilę.
Oczywiście, że tak. Tak, ale tutaj też fajnie, że ta szatnia wystarczającej wielkości do wielkości siłowni, nie? Jakby wystarczająco tych szafek. Także, a czasem na fabryce formy mam taki problem, że chodzę i szukam wolnej szafki, bo ta jest zepsuta, ta nie działa, a, a ta jest zajęta.
Dobra, a ogólnie podsumowując siłownię, to tak jak już sobie tam częściowo ocenialiśmy, siłownia ewidentnie skierowana na trening na, trening na maszynach. Treningu na, na wolnych ciężarach tutaj, tutaj zbyt, zbyt ciężkiego nie zrobimy. Więc no, czy ja będę polecał siłownię? Osobom, które chcą zrobić trening na maszynach taki mocno kulturystyczny, pompujący, oczywiście jak najbardziej. Na ten moment była to najlepsza siłownia, jeśli chodzi o maszyny, na której byliśmy. Jeśli chodzi o wolne ciężary, to siłownia w stylu takich sieciówkowych, czyli minimum, które powinno być na siłowni jest i to tyle, nie? Jakby tutaj żaden trójboista raczej nie, nie znajdzie się w raju dla, dla ciężarowców, ale
Ale taki amator jak ja, myślę, że trening tutaj swój zrobi. Jest i ten małpi gaj taki, że można coś tam poświrować na drążkach. Są jakieś ławeczki do, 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 do klatki, są hantelki, więc no, broniąc trochę, da się zrobić tutaj trening dla osoby taka.
znaczy ja też nie atakuję, bo maszyn jest na tyle dużo, że nawet jak byliśmy i było dosyć dużo ludzi o tej godzinie, no to spora, spora część maszyn była wolna i to z tego względu, że tych maszyn po prostu jest dużo.
Tak.
Więc jeśli, tak, jeśli siłownia dla takiego przeciętnego Kowalskiego, to z mo- w mojej ocenie jak najbardziej można polecić. Wpadajcie na, wpadajcie na ulicę Strzeszyńską, na GymWorld.
Gym World. Mi się siłownia ogólnie podoba, Piotrek. Ja jestem pozytywny tutaj, e, zaskoczony tą siłownią. Nie byłem na niej nigdy wcześniej. E, dla mnie zrobiła fajne wrażenie, także polecam.
Co można powiedzieć? Pozdrawiamy panie z recepcji.